Bierze nóż, ten koleś bierze nóż, wychodzi nocą, szuka dnia. Bierze łom, ten koleś bierze łom, wychodzi nocą, posiać strach. Mocno tak, tak bardzo mocno tak, zagryza wargi, aż leci krew. Pierwszy raz, to jego pierwszy raz, zamyka oczy mu, tyka łeb.
Dziwni ci nożownicy atakują, mają takie piękne hobby, robią noże i co? I atakują z ich udziałem, to po to robią te noże. Ale znam trochę nożowników w Polsce i wszyscy są na wolności. No to ja już nie wiem, o jakiego nożownika chodzi. A może to wszystko przez pomyłkę albo jakąś niewiedzę dziennikarską, że oni tak piszą. <clears throat> Albo jeszcze gorzej, może to jest świadoma złośliwość mająca na celu obrażanie mojego hobby. Na pewno jedno z minionych. Wybierzcie sobie sami jak chcecie, ja nic nie będę sugerował, bo dożyliśmy czasów, kiedy szczerość jest nazywana chamstwem, a obłuda politpoprawnością. A czemu tak sądzę? Nieźle, nie? Ale z drugiej strony znalazłem też pierwszy słownik, gdzie była polska alfabetyczność haseł. I tam słowo nożownik jest tłumaczone na łacinę jako cultriarius, co słownik łacińsko-angielski przetłumaczył mi jako official at sacrifice who filled the knife, slayer of the victim. To bardzo niedobrze. Łacińsko-polski nie podaje żadnego znaczenia. No ale tutaj jakby gdyby dochodzimy do takiego wniosku, że to była straszliwa pomyłka i że chyba autor się pomylił, autor słownika się pomylił łacińskie słowa, a nie znaczenie polskiego nożownika. No ale badamy sprawę dalej.
No. A czym to ja się dzisiaj bawię? A tym. Taki zrobiłem nowy, no bo jestem nożownikiem, to muszę robić. Chociaż to jest akurat sztylet. Nie wiem, czy sztylety robili <laughs> sztyletnicy? Nie chyba. Albo nożownicy, albo miecznicy. Albo ci, co robili białą broń, miecze, albo nożownicy. Nazywa się Czarny Gargulec, bo to ma takiego mordasa. Fajny bajer, ładnie na półce wygląda. Tego odłożę. No i trochę mnie parzy te negatywne znaczenie słowa nożownik. Jeszcze tak mętnie powtarzane ciągle bez przerwy, natrętnie. Przy okazji będę tutaj ostrzył sobie, jak na nożownika przystało. Zaraz. Bo się mocno stępił już. Chyba jakoś w takich miejscach powstał to słowo nożownik w negatywnym znaczeniu. Nudziło im się, to wymyślali. A pismaki to powtarzają. Właśnie używam noża. Czy używanie noży robi z nas nożowników? Pewnie, że nie. To dlaczego używanie ich w niecnym celu robi? Dyskusja o tym oczywiście trwa i też na forach różnych, między innymi na Knifesach. Nawet jeden odważny, miły i sympatyczny forumowicz napisał do pana profesora Miodka w tej sprawie i oto co nam odpisał. No i teraz tak podsumowując, jest w Polsce wciąż duża, wciąż, nawet już w tej chwili odradzająca się grupa, rosnąca ludzi, którzy wykonują noże. Nawet trochę osób robi to już zawodowo. No, część z nich chciałaby przywrócenia słowa nożownik, część nie bardzo, z różnych to powodów. Wolą na przykład knife makera ze względów marketingowych, a nożownika nie chcą, bo im się właśnie źle kojarzy. Ja jestem wśród tych, których chętnie zawalczy o znaczenie tego słowa i przywrócenie go, bo w końcu ma kilkusetletnią tradycję. Więc po co zmieniać?
A jak już przy tradycji jesteśmy, to jeszcze taką ciekawostkę kiedyś w różnych mądrych książkach, nie pamiętam już tytułu, czytałem takie różne opowiastki o słowiańszczyźnie i o nożach jeszcze sprzed czasów wiary w Jezu Chrysta. Noże wśród Słowian były bardzo podstawowym narzędziem. W zasadzie miał je każdy, czy chłopiec, dziewczynka, starsza osoba, kobieta, facet, czy wojownik, czy też ksiądz. Każdy miał nóż i to chyba było w zasadzie pierwsze narzędzie. Tak wyczytałem. Pierwsze narzędzie, które otrzymywało dziecko, gdy tylko było w stanie wykonywać jakiekolwiek prace manualne. A tu na stronie wiki znaleziska.org artykuł w kategorii nóż, czyli katalog znalezisk archeologicznych. Wczesne średniowiecze, czasy wikingów, Słowian, z czasów, kiedy słońce było Bogiem. To jakaś reklama. Dajcie żyć. Wypad. No i zobaczcie, ile tego jest znalezionych. I to jest nie wszystko, ten spis nie obejmuje wszystkiego. Tych noży było mnóstwo. Składane, składane stałe, ostre, tępe, duże, małe, fikuśne, proste i w ogóle nawet z kosmosu chyba. No dobra, to tyle o nożowniku. Ja jestem nożownikiem, nie będę się bał tego określenia. I chciałbym, żeby wreszcie to słowo przestało się kojarzyć z bandytami. Po prostu z bandytami. Nazywajmy ich po imieniu, to są bandyci, a nie nożownicy. Pozdrawiam i życzę wesołych świąt. No to zapraszam do dyskusji o słowie nożownik, a ja tymczasem muszę dać świąteczny prezent krzyżakom, czyli wpierdol. No zapraszam do tańca, zapraszam. Chodźcie, chodźcie, frajerzy, chodźcie, chodźcie.
Frajerzy, ginąć. Gonić ścierwo! Tu jest król, idź go zabijać.
The enemy general reveals his true colors as a coward and flees.
No i od razu święta będą weselsze.